Dzień dobry, szalom i Ave, ja witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Szpieg Kaiser. Dobra, nie no, ogarnijmy się. Witam serdecznie, cotygodniowy mini-maraton Total Warowy, trzy odcineczki, dwunasta, piętnasta, osiemnasta, każdy ma się meldować na każdym odcinku, bo Kaiser obecność sprawdza. Przed nami bitwa z ruskimi. Zagramy sobie, bo to jest pierwsza bitwa z ruskimi, ale docelowo większość bitew będę chyba już powoli wycinał, bo te bitwy są dość długie, a tych bitew czeka nas sporo, bo tutaj jest spam armiami od początku, każdy ma tysiące armii, więc będziemy tylko te ważniejsze bitwy robić oraz te bardziej takie wyjątkowe. No pierwsza raz spotkamy Rosjan, no to trzeba im wklepać oczywiście, także zapraszam serdecznie. Łapki w górę, soczyste komentarze. Ja Totalen Krik Patronite'a polecam, pięć złotych, zajączek szczęśliwy na Kaiserkę ma. Discord fajny, zajączek siedzi, wyzywa ludzi, też polecam. Zapraszam na pole bitwy. Dobrze, rozpocznijmy bitwę. Problem jest taki, znaczy jest pierwsze primo problemino, mianowicie, że połowa naszej armii to jest niemiecka Landwera. Nie, żebym nie doceniał niemieckiej Landwery, ale no... <laughs> właśnie, to jest niemiecka Landwera. Drugie primo ballerino jest takie, że przeciwnik, z tego co pamiętam, miał dość sporo kawalerii. Ja nie wiem, jak przeciwnik tutaj lubi patatajać kawalerią, także na razie otrzymajmy rozgrywkę. Mam nadzieję, że do nas skrzętnie podejdzie. O, tym razem przeciwnik od razu odprzodkowuje działa. To nie są Francuzi, Ruscy na wojnie się znać znają. Na razie strzelajcie gdzie chcecie, bo ustawiłem artylerię centralnie lewo, prawo, flanki, więc żeby wszystko być... O, już, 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 oj, biedne koniki, biedne koniki. Mam nadzieję, że przeciwnik, jak to lubi robić, wjedzie w nas kawalerią. I to w dużych ilościach. O Jezus, ale, ale, ale pierdykło. Ale pierdykło. Okej. Dobra, ja bym chciał... E, oj. Ja bym chciał, aby nasza y, kochaniutka piechota zrobiła drobny kroczek do przodu i weszła w te lasy. O, tam kawaleria na flance, już widzę patataja. To jest jakieś nawet miasteczko, piękne miasteczko, piękne pruskie miasteczko. My Prus, gdzieś w Prusach walczymy. Y, czy nasza artyleria... Czy nasza artyleria może skoncentrować ogień, powiedzmy, na tej jednostce kawalerii? Ja chcę zobaczyć, jak ta kawaleria fruwa. Nasza kawaleria natomiast boczkiem się przekrada. Yy, poważnie, no jakby A I tutaj było pociągnięte takie, że wie co robić, no bo przeciwnik znowu wysyła kawalerię na samobójczą misję, także troszeczkę szybciej, panowie. Yy, gdyby on umiał z tego korzystać, to myślę, że ta modyfikacja byłaby naprawdę fajna i naprawdę byśmy w dziesiątkach tysięcy tracili tych ludzi na samobójczych szarżach. Wy macie zwykłą piechotę, nie? Ano. Jezus, jak ty mi pięknie... A, bo ty kawalerią tam stoisz przy tych działach. Ty kawalerią tu stoisz, okej. Myślę, że wy możecie troszeczkę zmiękczyć ten, ten oddział. E, natomiast te dwa oddziały arty, no musicie strzelać po piechocie. No jak mamy się wymieniać, e, przy generała może. Zacznijmy od zabicia ruskiego generała. <laughs> To może się przydać. To może się bardzo przydać. Nasza piechota obecnie masakruje biedne ruskie koniki, które już spanikowały. Tu jeszcze jeden oddział kawalerii się zakrada, ale powinniście sobie poradzić. Jest Landwera i więcej Landwery. Powinniśmy sobie poradzić? Chyba?
Mhm. Sprowokaliśmy jeden oddział kawalerii do odjazdu. Spoko. Spróbujmy sprowokować drugi. Bo by ba- <gasps> Celuję w moją kawalerię! Szybko, patatajajcie, towarzysze! Szósty zmysł. Tylko kliknąłem rozkaz ataku na kawalerię, od razu pojechali. Jezus, jakie te działa są głośnie i przyjemne. Jakie to jest piękne. Ile ich jest? dziewięćdziesiąt. Nie powinni dojechać. A, boję się tylko o naszą piechotę. Czy ona wytrzyma? Tylko o to się boję. Mhm. Dobra, jedź tutaj krzaczkami. Gdzie są moje jegry? Moje jegry są tutaj i całkowicie nie biorą udziału w walce. To jest błędem. A, dlatego panowie, wy pójdziecie z tej strony. I to szybciutko, bo wróg się rzucił na lewą flankę. Tu mogą być brzydkie rzeczy. A ta kawaleria jest niebezpiecznie blisko. Słyszę gwizdki radzieckiej kawalerii ruskiej. I nie wiem, czy Landwera da radę ją zatrzymać. Nie wiem, czy Landwera to utrzyma. Ile ich zostało? dwudziestu? Strzelicie, panowie? O Jezus. Trafcie! Za Kaisera, za Amusie, za tatusia, za Vaterland. Dobra, piękne trafienie. Piękne trafienie. Dobra, już tam, już tam, uspokój się. Yy, Landwera do przodu. Do przodu Landwera. Wy tu, panowie, musicie wytrzymać. E, halt! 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 Stać po polsku! Dobrze, powinniście ich wystrzelać. E, artyleria, fokus w te, tutaj w to zgrupowanie. Może tych, bo stoją poza tym. Tu akurat generał przejeżdża. Jezus, ich pięciu tylko przeżyło. Nice. Czy wszyscy walczą w imię Kaisera naszego kochanego? Tak, wszyscy walczą. E, wy się obijacie, panowie. To bardzo nieładnie. Wyjść za budynki i ostrzelać. Zlikwidowaliście ich? Zlikwidowaliście. Nice. Mm, piechota. Zająć ten mały zagajnik. Gdzie jest nasza kawaleria? Nasza kawaleria jest już na plecach. Wybornie, wyśmienicie, ale tu... Mm, mm. Weź ich zmiękcz. pięćdziesięciu. Nie wiem, czy wydacie radę. Weźcie na razie rozstaw. Jedna salwa powinna ich za... A wolę w sumie jedźcie już od razu, jolo. Co ma być, to będzie. Pokaż, jak się strzelacie. Pokaż, jak wygląda nasza Landwera. Nasza Landwera wygląda tak. Piękny kesk. Jezus, ale głośno. Podoba mi się, podoba mi się! Dym, krew, pot i żelazo. Dobrze, za Kaisera, za Musie i za tatusia. O, będzie szarża na kawalerię? Będzie? A wy strzelacie, wy nawet nie szarż...
Zabiliśmy ich generała, panie!
O.
Teraz muszą ulec!
<laughs> A to jest pojedynek kawalerii strzeleckiej. O kurde. Pasjonujące. Bardzo. No dobra, niech to oni tam się wymieniają, jak równy z równym. Mm, ostrzał w ten las może? Nie wiem, jak bardzo las im daje boost do obrony. Jak nasza Landwera żyje, żyje. Yy, czemu nie bierzesz udziału w walce? Bo cały czas nie weszliście w zasięg, okej. Do przodu. Dobra, nasza kawaleria wygrała. Jeszcze jeden oddział kawalerii, okej. Dawaj kolejny. Fajnie byłoby do końca rozbić ruską armię. Byłoby bardzo fajnie.
A, bo my chyba, z tego co pamiętam, my jakieś posiłki już rekrutowaliśmy, w sensie już zwykłą regularną piechotę. Mhm, to jest Massacration. Ta Landwera robi piękną robotę. To w sumie też. W sumie tracimy głównie Landwerę, nie? To bardzo miło ze strony Landwery, że się poświęca. Wy w sumie macie tak ładnie ich odsłoniętych, strzelcie tu, co? Jak idzie wymiana ognia? Mm. Oj, to zabolało. To zabolało, nie wiem, czy nie stracę tej kawalerii teraz. Tak średnio strzeliliście, panowie. Ładuj, ładuj, ładuj tego yy, pruskiego flinta. Albo wiesz co? Olej pruskiego flinta, jedź.
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie!
Który? Który? Amunicję zużyliście, tak? Um, na bagnety ich rzucić? A dawajcie na bagnety, zobaczymy, czy dobiegniecie. Te, te, testowo. Dojedziesz? Mm, może być kiepsko. Pomóż tu Artom. Nasza kawaleria przegrała. Fajnie, jakbyście uciszyli te działa. Nie mów, że crash. Nie! Nie! Taka piękna bitwa! No i skraszowało. Ostatni Rusek skociołkowany przez armię Kaisera. Koloryzowane tysiąc dziewięćset czternasty. A, a jak się broni? A jak się broni przed naszymi pruskimi bagnetami, to więcej pruskich bagnetów biegnie. O. Ty zabił jeszcze naszego, no ubijcie go, dobrze pod żebra. I o to chodziło. E, kawalerię przez przypadek straciłem, przepraszam, to się więcej nie powtórzy. Przeżyliście w trzech oddziałach. Yy, konfident, pewny siebie generał, świetnie, nie że konfidenci. Możecie nawet wejść do, do Gam, Gambing, do Gumisiowa możecie wejść. Tu jest po polskiej stronie Gumisiowo? Nie, po Gumisiowo jest teraz po radzieckiej, ruskiej stronie. Yy, a właśnie, tu szły posiłki, dobrze, dobrze, szły posiłki, dobrze, zastąpimy tą milicję, bo ta milicja jest strasznie useless, szybko chce panikować. Szkoda kawalerii. Ile mamy? Mamy dziewięćset dukać. O, tu arta się zrobiła, daj yy, najtańszą kawalerię. Niech będą ci husarzy, niech się zrekrutują, tam jeszcze arta się zrobiła, dobrze, dobrze, w sumie od razu wyciągnij tą artę, jakbyśmy mieli dwie armie, będziemy potrzebowali generała. Jak my stoimy finansowo? My finansowo stoimy, uj, to, to, to nasze kajzerowe kajzery takie biedne, dość biedne. Tu czeka nas bitwa, y, idziemy na Chemię, tu ostatnio zdobyliśmy Belgię, prawdopodobnie żbiczki się zbuntują, nie wiem jak to jeszcze bunty działają, pewnie jakaś armia się po prostu wykluje. A, nasza flota płynie, nasza flota chce płynąć? Nie, nasza flota nie chce już płynąć. A, czeka nas <coughs> bitwa z nimi. Um, czy ja mogę sobie dorzucić posiłkesy? Mogę sobie dorzucić posiłkesy. A, wy chcecie się od razu bić. Serio? Jeszcze ta armia się nawet załapała. Serio, wy chcecie się bić, panie Auguste du Dubaju? Na pewno pan chce się bić? To jest trzy tysiące wściekłych Prusaków. Co to jest? Chasseur alpiniści, alpiniści, range dwieście, accuracy pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt siedem. Ej, to jakieś gówniane jest.
Okej, siadło na automacie. Nie jest źle. osiemset straconych, pewnie bym mniej wyciągnął albo więcej. Um, problem jest taki, że tu nie dostajemy uzupełnień. I to najbardziej boli. To najbardziej boli, że to nie dostajemy uzupełnień w postaci, że się jednostki nie odnawiają. A, to jest nasz samolocik zwiadowczy. Pokaż, czy coś jest wokół Paryża. Nie, to są, to są wszystko, to jest pozostałe przy życiu armie francuskie. Więc jeżeli się tego pozbędziemy... Nie, nie mogę na automacie rozgrywać bitew. Nie mogę, bo mega dużo tracimy. No dobra, no cały czas trzeba keep pushing, keep pushing na e, Remi trzeba keep pushing. Może cofnąć ich, przegrupować? Nie, generał naprzód, cały czas do przodu, calutki czas. Jak nie, no najwyżej z Brukseli wyciągniemy naszą armię. Ona się powolutku tutaj będzie kręcić, odnawiać. Wy mieliście tutaj supply te, village, mieliście manufaktorkę, nie mieliście tego budynku, żeby szybciej uzupełniać. My coś tu jeszcze szkolimy? Kawalerię szkolimy, dobrze, bo kawaleria lubi ginąć. Kawaleria lubi ginąć na polach bitwy. I tu w razie czego będzie. Dobra, no to co? Myślę, że rubaszny koniec tury. Panie Peterze, to nie był najmądrzejszy ruch, żeby splądrować te gu gumisiowo. Proszę bardzo. osiemnastu straciłem, naprawdę? Naprawdę? Spróbujemy zdobyć technologii, yy, koncentracja kolejowa? Okej. Radio equipment. Radio Zając. Nie, nie robimy radia Zając. List z żądaniami od Belgów. A właśnie, bo to potrzebują... Um, strajkują Belgowie, okej. Okay. Bruksela upadła. Ko- kolejny triumf. O, nie no, aż tak bardzo nie zniszczyliśmy Brukseli. Aż tak bardzo nie zniszczyliśmy. Jezu, jakby zrobili Napoleona dwa, takiego Empire'a dwa, gdzie byłyby normalne miasta, nie takie śmieszne klitki, by się w miastach walczyło na bagnetu. O Jezu, to było piękne. To było po prostu piękne. Dobra, masa rzeczy. Otwarto kanał panamski. Pieniądze uciekają. Ty, poważnie, nie wiem, czy ich nie cofnąć, nie, nie. Mogę ich połączyć? Kurde, to są trochę doświadczone oddziały. Hmm. Jak bardzo jesteście wkurzeni? Jesteście bardzo wkurzeni. Jak ta armia wygląda? Ta armia jest szczęśliwa i gotowa. Mm, co my tutaj mamy? Działa kolejowe. Mm, interesujące. Dorzuć mu... Ile ty masz dział? Ty masz cztery styknie dział. Dorzuć mu te dwa oddziały piechoty. Idź do przodu. <gasps> Nie! Dzbanie zajęczy! No i... Uzupełnienia. Przeszedłem granicę. Nie zobaczyłem, że już granica tak blisko jest. To czerwona kreska. Granica powinna być jebutne, a jakiś Schengen, że nawet nie wiadomo kiedy przejeżdżasz przez granicę. A. No dobra, życie. Życie, życie jest Nobelą. Um, wiecie, że on jest po drugiej stronie. A nie, on weźmie udział chyba w bitwie. To co my możemy zrobić? Możemy na szybko zdobyć Pikardię. Tylko tak, czy ja mogę was połączyć? A żeś mi połączył? <coughs> Wiem, że tracę w doświadczeniach oddziałów, ale potrzebuję jedną mobilną armię tylko po to, żeby zdobyć Pikardię. E, czy ty mnie zaatakujesz tu? Tak, ty mnie zaatakujesz, dobra. Dwie... To jest twoja armia? To na południu? Nie, która to armia mnie zaatakowała? Dobra, ale stoczymy to sobie. Mm, znaczy ja to chyba poza kamerką skiknę, nie?
Ej, powiem wam, że mega piękna bitwa. Najpierw zraszowałem tą małą armię tutaj na wzgórzu, właśnie dobijałem im artylerię. I teraz przechwytuję tą drugą armię, która dochodzi z posiłkami. Mega piękna bitwa, mogłem sobie wam od początku pokazać. Ale to, co tu się... Nawet przy takich siłach, ile oni mieli arty, ile oni tego wszystkiego mieli, jak ja musiałem szturmować tutaj to wzgórze smutne, to ja wam powiem, że całkiem nieduże straty.
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie.
No właśnie, tylko problem właśnie zaczyna jest to, czego się obawiam, że amunicja zaraz się skończy. E, I to jest drobniutki problem, który stracił ammo wy. A, cofnijmy was, bo wy i tak już nic nie będziecie robić w takim wypadku. E, wy wszystkich wytłukliście? Wszystkich wytłukliście, także teraz bym chciał, żebyście się tu rozstawili. Mhm, żebyście się rozstawili i strzelali dalej. Jak będzie jakiś ammo, straci oddział. E, wy straciliście ammo do tyłu. O Jezus, arta w was strzela do tyłu. No w sumie lepiej w was bez tej amunicji. Ej, przydałby się tech, który by zwiększał ammo, bo tak jak w Napoleonie jest mało ammo, tak samo tutaj jest mało ammo. Poważnie. Co to ucieka? E, Okej. Problem jest taki, że moja kawaleria uwielbia masakrować siebie nawzajem, dlatego <laughs> nie, nie róbcie tego. Ta kawaleria pozabijała się nawzajem, bo ci strzelali, a ten tylko ma tego lance, także z kawalerią trzeba uważać. Nie ma przycisku, żeby nie było autofire'a, poważnie. Dla tej kawalerii. A nie, jest.
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie.
Faktycznie, o Jezus, i oni mogą siąść z konia! Zarąbiste. Skończyło się ammo do tyłu. Komu się jeszcze ammo skończyło? A, zaraz wszystkim się skończy ammo. Ej, nie mówcie, że ja na bagnety będę musiał ich kończyć, bo to będzie niesmaczne. To będzie bardzo niesmaczne. Zrób tak, wbijcie się. Macie wyłączony autofire? Macie wyłączony. Wiecie co? Jak wam się skończyło ammo, to wy chyba do przodu będziecie lecieć. Chociaż nie no, ci jeszcze może artą samą to...
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
Nie wiem, czy my artą to zrobimy. Nie chcę ich szturmować na bagnety, przepraszam! Ja nie chciałem. Dobra, do przodu panowie, bo to jest tylko arta. Eee, ten oddział niech jedzie tu, a ten oddział niech jedzie tu. Jezus, ale to jest pięknie głośny, piękny chaos, po prostu piękny chaos. Może na moralki to wygramy, bo na amunicję na pewno nie. Szkoda, że po zabitych kolegach czy przeciwnikach nie można zbierać amunicji. To by się bardzo przydało. Bardzo. Dwóch e, generałów francuskich e, is dead. Bardzo dobrze. E, I po tej bitwie powinniśmy, nie, remis nie zdobędziemy, ale na pewno dość mocno osłabimy garnizon. Dość znacząco osłabimy garnizon. Teraz tak, ty strzelaj w tych. Ty, mój drogi koleżko, musisz wlecieć na bagnety na tych. Halo, na bagnety. Mm, ty strzelaj w tych dalej tam. I ty w sumie też strzelaj w tych, bo zaraz, a w sumie zaraz kawaleria wjedzie. Hmm. Okej. Może niepotrzebnie tą piechotę posłaliśmy?
Może w centrum teraz? Bardziej ta arta. Okej. Wiecie co, panowie? To wszyscy na bagnety. Wszyscy na bagnety. E, wyłączcie tylko sobie... A wy już nie macie nawet amunicji. Ty sobie wyłącz. Na bagnety. Ura, towarzysze! Przerzuć ogień tu. Mhm. Naprzód za Kaisera, za Vaterland i takie tam. Okej, teraz tu jeszcze. Naprzód! Kill this żabojadkowe bagnety, znaczy bagietki. Dobra. E, Arta może przestać strzelać, bo bardziej będzie strzelać po swoich niż po naszych. E, mówiłem przestać strzelać. I wy też na bagnet... No, no patrz, ta... No, do, do... Ile ten pocisk będzie leciał? Dobra, przepraszam panowie, zwycięstwo z... Ty, ta Arta przeżyła! Trzech Francuzów się broni. Gdzie oni są? Na tych kuniach? Którzy Francuzi się bronią? O, nie ma. Piękne zwycięstwo, brawo, brawo. Przeważające siły nieprzyjaciela, ale o, tu była rzeź na tym wzgórzu. Była piękna rzeź na tym wzgórzu, po jednej i po drugiej stronie. Koniec bitwy. sześciuset czterdziestu pięciu straconych, nice. Yy, ale remię jest prawie puste, tylko że ty nie dojdziesz. Eee, ty nie dojdziesz, a posiłkowa armia jest mega z tyłu. Jeżeli to można nazwać posiłkami. No jak zdobędziemy to, no to jesteśmy już bardzo blisko Paryża. To jest jedyna armia francuska, która jeszcze ma jakieś tam wartości bojowe. Ona to jest ta armia, co na automacie tu przegrała. A jakbym wręcz... A tu jeszcze jest jakiś gówniany coś. No dobra, ale myślę, że tą, tym się ta armia zajmie. Powinno być dobrze. Wy zostajecie, ewentualnie będzie, będziecie tu mieć powstania Belgów. Tu jeszcze jakieś dwa Landwehr idą. I tu jeszcze coś ciągniemy. Tu ciągniemy... A, Guard Infantry. To jest ta lepsza piechota, trochę ograniczona ilościowo, chyba osiem sztuk jej można mieć. I teraz tak, ja bym chciał, żebyś ty, Żbiczku, zaryzykował i poszedł wyzwolić Litwę. Znaczy przejąć Litwę. Łotwę. Litwo, Łotwę. Litwo, Łotwę, Estonię. <laughs> Stolica Estonii w Rydze. <laughs> e, poważnie, gdyby dali możliwość swobodnej zmiany mapy, to byłoby pięknie. To byłoby po prostu pięknie. Ty nie masz kawalerii już, nie? No trudno, życie. Mm, połącz was, ile tu będzie? dwa, cztery, pięć, dziesięć, okej. Generał, może z artylerii jakiś generał się trafi? Kogo mamy? Mackensena, on jest za drogi. Heringa. Hindenburga mamy, o! Panie Hindenburgu! Panie Hindenburgu, chodź! Chodź, panie Hindenburg. Pan Hindenburg będzie pomagał na froncie wschodnim. To jest miejsce słynnej bitwy pod Gumisiowem. Proszę bardzo, Gumisiowo, słynna bitwa pierwsza z wojskami bolszewicko-carskimi.
Natomiast na froncie zachodnim mamy jedną słynną bitwę o Nancy i chyba tyle ze sławnych bitew, chyba tyle. Znowu nie mam pieniędzy. A, flota. Hmm, flota. Czyżby to oznaczało, że y, nasze... Hmm, o kurde. <laughs> Macie dwie floty pełne pancerników. Dobra, to zrobimy sobie jedną wielką bitwę morską. Robimy sobie jedną wielką bitwę morską. Weź jednym pancerniczkiem z port. Okej. I wróć. Okej. Okej. Okay. To może być, to może być bardzo ciekawe. Jak te dwie floty pancerników się na nas rzucą. Może być bardzo ciekawe. Poczekajmy to jeszcze turę. Czekajmy, poczekajmy. Eee, coś jeszcze możemy zrobić? Gdzie jest nasz e, rubaszny samolocik szpiegowy? E, rubaszny samolocik szpiegowy w Hereju. Tu jesteś. A tu nic nie ma. Przeleć tędy, czy tu nie skradają się jakieś Francuzy. Przeleć tym samolocikiem. Tu są jakieś małe Francuzy i ciągną, ciągną posiłki, ciągną posiłki, piechotę ciągną. Territorial Infantry, Reserve Battalion. To są jakieś chyba nasze od, odpowiednie naszej Landwery, nie? Chyba tak. Mm, a, techa miałem zmienić. Miałem... <gasps> My w Liżu... Fo... Do... Uuu. Mm, także tak, w Magdeburgu robisz mi warbondsy, a ty z kolei, Żbiczku, zrobisz mi... W Liżu opracujesz mi nacjonalizm, bo to daje plus jeden do zadowolenia dla wszystkich, plus jeden do morale i umożliwia nam budowanie e, monumentów. Chyba że filmy? Chcemy filmy? Plus jeden do tego? Nie. <clears throat> Propaganda daje plus trzy morale, ale zwiększa koszty administracyjne. To nie, to na razie na nacjonalizm mi zrobisz, brzmi jak plan. To co, jeszcze jedna tura? Jeszcze jedna tura. Jeszcze jedna tura, cyk. Ścieżynka zablokowana, technologia ogarnięta, konspiracyjne <laughs> działa kolejowe. Nie no, pobór lepszy. E, listy z żądaniami, zamieszki, tak, tu walną bunty, ja nic na to nie poradzę. Ci Belgowie się będą buntować. Belgowie lubią się buntować. E, a, i oni mi... Aha, no to tyle z naszego nacjonalizmu. E, moździerze nie, przydałoby się zrobić lepsze baraczki, żeby techy odblokować. E, także na razie mi zrobisz... E, na razie mi zrobisz... Daj radio. Zbadaj to radio, bo to daje kolejne buściki do armii. E, trochę jestem zdziwiony, że oni bronią tego Remi. Myślę, że oni, myślałem, że oni się wycofają pod Paryż, żeby wszystko skumulować, a oni nawet wyciągnęli mi armię na plecy, co jest zaskakujące, jest bardzo zaskakujące. E, także tak, myślę, że co? Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek górę, soczysty komentarz. Widzimy się w kolejnym odcineczku o piętnastej. Mm. A, to jest jeszcze nasze, no to leć na pełnej. Leć na pełnej do Latiawi. E, widzimy się około piętnastej, osiemnastej, łapek górę, soczysty komentarz. Cześć, trzymajcie się na razie. Elo!